Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny w mojej kuchni. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do kuchni, gdzie będziemy kisić kapustę. Ale będziemy ją kisić nie na okres zimowy, tylko na bieżące konsumowanie tej kapusty, ponieważ ja uwielbiam kiszoną kapustę, a oczywiście, że kiszonki są zdrowe, to chyba wszyscy wiemy, dlatego że kiszonki mają dużo witaminy C, mają naprawdę zbawienny wpływ na naszą skórę, na naszą cerę, na nasze samopoczucie, a przede wszystkim wszystkie kiszonki mają fantastyczne probiotyki, które są zbawienne dla naszych jelit. Także uważam, że powinniśmy jeść dużo kiszonek, no i ja zresztą je po prostu uwielbiam. I dzisiaj będziemy robili na <laughs> bieżące spożywanie, słuchajcie, kapustę. Dzisiaj ja będę kisiła kapustę, akurat takie dwie główki sobie kupiłam na rynku, bo oczywiście dzisiaj był rynek, więc ja kupiłam sobie dwie kapusty. W sumie te kapusty ważą około 4 kg. Ja już tutaj mniej więcej policzyłam, ile będę miała odpadów przy szatkowaniu. I będzie nam potrzebna sól, liść laurowy, kminek. I ja osobiście bardzo lubię kiszoną kapustę z marchewką, a marchewka kiszona jest również bardzo dobra, ma jeszcze dodatkowo beta-karoten, także naprawdę bardzo dobrze to wszystko będzie wpływało później na nasz wygląd i na naszą cerę. Słuchajcie, trochę narzędzi jest nam potrzeba do takiego kiszenia kapusty, bo musimy mieć wagę, musimy mieć tarkę, no i szatkownicę. Ja mam taką starą, ale bardzo dobrą szatkownicę. No i oczywiście mam swój kamień granitowy, który używam już od wielu lat i naprawdę się bardzo sprawdza. Oczywiście słój duży, ewentualnie jak macie mniejszy, takie są mniejsze garnki kamienne, ja również taki mam, więc w zależności od tego, jaką ilość kisicie, takiego naczynia będziecie używali. Ja myślę, że każdy z nas powinien sobie zakisić taką kapustę. No i oczywiście chciałabym Was jeszcze tak szybciutko zachęcić do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, do komentowania, a przede wszystkim do kiszenia kapusty. Jeżeli chcielibyście obejrzeć film, który kręciłam, jak kiszę kapustę już na okres zimowy, to zachęcam Was do obejrzenia go. Ja Wam gdzieś podlinkuję albo pod filmem, albo tutaj się wyświetli Wam link do tego filmu i naprawdę serdecznie Was zachęcam do oglądnięcia tamtego filmu. A my zaczynamy pracować.
Nasze kiszenie jak zwykle zaczynamy od obrania marchewki i przygotowania wszystkich surowców. I ja w tej chwili będę obierała marchewkę i tarkowała. Marchewkę mam już przygotowaną. W tej chwili będę szatkować kapustę moją szatkownicą. Ona jest bardzo dobra, bardzo dobrze się szatkuje, jakbyś tak pokazał, jak fajnie tutaj szatkuje. Oczywiście ja kapustę szatkuję do miski, która, zwróćcie uwagę, żeby miała atest do kontaktu z żywnością. No i w tej chwili będę sobie przygotowywać kapustę. Mam już kapustę poszatkowaną, marchewkę przygotowaną, oczywiście przyprawy, liść laurowy, kminek, sól mamy już przygotowane. Jeżeli chodzi o proporcję soli do kapusty, to musimy pamiętać, że na 100 kg soli, 100 kg kapusty, <laughs> 100 kg kapusty używamy 1 kg soli. I tak proporcjonalnie 1 do 10 robimy z każdą ilością kapusty, jaką mamy. Ja mam tutaj w tej chwili 3 kg kapusty po szatkowaniu, bo zważyłam sobie, waga jest na stole, zważyłam i użyłam do tego 3 dekagramy soli. I oczywiście gdybym miała 5 kg kapusty, użyłabym 5 dekagramów soli i tak proporcjonalnie. Bardzo Wam polecam, jeżeli macie duże miski, duże pojemniki, to warto, zwłaszcza jeżeli robicie to tak jak ja, na te bieżące potrzeby, nieduża ilość, to wymieszać sobie wszystkie produkty, kapustę, marchewkę, sól, wymieszać w jednej dobrej misce i wtedy dopiero ubijać w garnku. Ponieważ ja nie mam takiego dużego naczynia, będę robiła tak, że będę warstwami układała w słoju i będę to wszystko przykrywała warstwą soli, warstwa kapusty, marchewki i tak dalej. I tak troszeczkę sobie dodam teraz marchewki. To już słuchajcie, jeżeli chodzi o dodatki do kapusty, to możecie robić sobie bez marchewki, możecie użyć oczywiście jakichś innych przypraw, które lubicie. Ja lubię marchewkę, lubię kminek, można dodać żurawiny, można dodać wiele innych, słuchajcie, wiele innych przypraw smakowych, takich jak lubicie. Dobrze, tą pierwszą warstwę już mamy. Lecimy drugą. <clears throat> I tak warstwami będziemy sobie przygotowywać naszą kapustę. No i teraz za chwileczkę jeszcze dodam soli.
O. Teraz można już sobie tak fajnie przemieszać to, zanim będziemy ubijać. I teraz ubijamy po raz kolejny. O, i dodajemy kolejną warstwę kapusty. Dajemy tutaj kolejną warstwę kapusty, marchewki, listek laurowy, kminek i tak słuchajcie, do samego końca, bardzo szybciutko. I znowu tutaj sobie lekko wymieszamy teraz. No i zaczynamy ubijać. Przy takiej małej ilości kapusty rzeczywiście bardzo trudno jest uzyskać ten sok, który nam jest tutaj niezbędny. I warto by było jednak, jak robimy małą ilość kapusty, w jakimś większym pojemniku wymieszać tą sól, kapustę, marchewkę, te wszystkie dodatki wymieszać, wymieszać i później warstwami dodawać sobie i ubijać, bo będzie tak o wiele łatwiej, mniej siły będzie trzeba zużyć. Wiem, co mówię, słuchajcie, także tak bym Wam polecała. Mówię tutaj o takiej małej ilości kapusty, którą robimy na bieżące spożywanie. Ja oczywiście teraz moją kapustę, tu mam, słuchajcie, ponieważ robię to w tym garnku, że mam ograniczoną tutaj możliwość dania większego talerza, ale wystarczy taki mały. Tutaj weźmiemy wszystko fajnie, naciśniemy i wkładamy mój kamień, granitową kostkę mam taką, świetnie. To jest kostka, oczywiście ona już jest wyparzona. Ja wkładam taką kostkę do zmywarki i wtedy naprawdę nie ma problemu, jeżeli chodzi o sterylność takiej kostki. Oczywiście nasz garnek zakrywamy. Ja mówię garnek, bo jestem przyzwyczajona, słuchajcie, do moich garnków kamiennych, a tym razem mam słój, ale słój to mam głównie na potrzeby filmu, dlatego że jak macie garnek kamienny, to ja zdecydowanie preferuję akurat garnki kamienne.
Ja w tej chwili odstawię kapustę. Taka kapusta, jeżeli jest temperatura mniej więcej taka jak w tej chwili, czyli mamy wrześniową temperaturę, to w mieszkaniach jest dosyć ciepło. Myślę, że koło 5 dni będzie nam się taka kapusta kisiła, aczkolwiek będziemy ją na bieżąco próbować i wtedy, jak to do surówki, to w zależności od tego, jak mocno lubimy ukiszoną kapustę, tak możemy sobie robić. Oczywiście pamiętamy też o tym, że taką kapustę po pewnym czasie, kiedy zbierają się gazy, musimy odgazowywać. Tutaj nie będzie aż tak dużej potrzeby, ale jednak mimo wszystko wezmę i będę tutaj do samego dna moją łyżką drewnianą <laughs> przebijała taką kapustę po to, żeby te wszystkie gazy wyszły, żeby kapusta miała dobry smak. Będziemy czekać na kolejne dni. Pokażę Wam po ilu dniach i jak wygląda ta kapusta. Minęło 10 dni i moja kapusta jest już dobra. Skąd to wiem? Ano stąd, że ja już oczywiście próbowałam ją 2-3 dni wcześniej i już ta kwasowość dla mnie była odpowiednia. Taką kapustę lubiłam. No i oczywiście już zaczynałam jeść taką kapustę. Oczywiście pokażę Wam, jak ona wygląda. Ja już wyjmę ten kamień w tej chwili. Och, odłożę. No weźmy tą kapustę tutaj na stół. No i słuchajcie, zrobiła się taka ilość kapusty akurat na bieżące potrzeby. Ja uwielbiam właśnie w okresie jesiennym, kiedy ta pogoda nie jest taka pewna i kiedy zaczynamy kichać, prychać, dlatego że albo pogoda nas zawodzi, albo my ubierzemy się jeszcze zbyt luźno, jak to bywa po lecie. I wtedy naprawdę bardzo lubię jeść kiszonki, zwłaszcza kapustę kiszoną, dlatego że ona mi dostarcza dużo witaminy C i jak już mam się uodparniać, to wolę poprzez <laughs> kiszoną kapustę. No ale chcę tutaj Wam pokazać. Ja sobie nabiorę, mam czysty talerzyk, mam czysty widelec i nabiorę sobie tej kapusty. Jest naprawdę przepyszna, jest fajnie twarda, bo muszę Wam powiedzieć, że w tamtym roku robiłam kiszoną kapustę i taka była trochę miękka, nie wiem dlaczego, widocznie była zła odmiana, bo jednak najlepiej nadają się do tego te kamienne głowy, a tu jakoś widocznie nie była taka kapusta, że w którymś momencie bardzo szybko mi zmiękła, a ta jest chrupiąca, twarda.
Jest przepyszna. Jest naprawdę pyszna i przede wszystkim jest taka chrupiąca, którą ja bardzo lubię. Jest super. Ja będę sobie, słuchajcie, w tej chwili zajadała już ze słoja. Ja nie będę przekładała, ponieważ nie zdąży ta kapusta przekisnąć, że tak powiem, dlatego że jest jej dosyć mało. Ale jeżeli sobie zrobicie na bieżące potrzeby większy taki czy słój, czy w zależności co tam macie, ja tak jak mówię, bardzo lubię robić w garnku kamiennym, to wtedy można, żeby zatrzymać ten proces kiszenia, możecie sobie przełożyć do mniejszych słoików, można nakryć jakąś gazą, można nakryć luźno taką pokrywką, wstawić sobie do lodówki i wtedy jak gdyby mamy troszeczkę zahamowany ten proces fermentacji i możemy bezpośrednio sobie brać na bieżące potrzeby i spożywać kapustę. Kapusta, kiszonki, uważam, że to jest naprawdę bardzo dobre, bardzo zdrowe jedzenie. Polecam Wam szczerze, zwłaszcza że naprawdę jeżeli chodzi o pracę, to wcale aż tak dużo nie ma tej pracy. Natomiast jedyne, na co dłużej czekamy, to po prostu aż zajdzie ten proces fermentacji. Słuchajcie, tak fajnie pachnie w tej chwili już ta kapusta, że wszystkie ślinianki <laughs> mi pracują. Polecam Wam, żebyście sobie zrobili kapustę jeszcze nawet zanim będziecie robić na zimę. Zróbcie sobie jeszcze taką kapustę na bieżące potrzeby, bo tak jak wspominałam, warto ją jeść. Na dzisiaj będziemy kończyć. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to proszę o łapkę w górę i do zobaczenia wkrótce.